Z szerokim uśmiechem porozmawiamy z Joanną Strzelecką po trzecim meczu reprezentacji Polski. Zmęczyłyście Islandię, złamałyście Islandię, ale wystawiłyście kibiców na ciężką próbę, bo dopiero 55. minuta przyniosła pierwszego gola, mecz wygrany 2-0, ale ta 55. minuta, twój strzał spod linii niebieskiej, strzał, wrzutka, zwał jak zwał, zasłonięta bramkarka wreszcie skapitulowała, oddech ulgi.
Tak, jak najbardziej. No długo musiałyśmy się same również namęczyć, bo mimo tylu oddanych strzałów, to jednak część była niecelna, a część po prostu była niesamowitym szczęściem drużyny przeciwnej i w momencie nie mogłyśmy uwierzyć w to, że nic nie chce wpaść.
58. minuta, Ida Talanda strzela w przewadze na 2-0, już macie pełny spokój i chyba komfort w grze. Ale ta gra tak naprawdę pod wasze dyktando cały czas była. Tych przewag też sporo niewykorzystanych. Islandki zagrażały rzadko, statystyka strzałów mówi sama za siebie. 47-13, tylko jedno uderzenie oddane w trzeciej tercji, ale trzeba było uważać.
Tak, trzeba było uważać, trzeba było być cierpliwym przede wszystkim. Tak, gol Idy dał nam spokój, ale mimo wszystko przeciwnik grał do końca, więc nie mogłyśmy stracić dziś skupienia i musiałyśmy grać do końca. Ściągnęły bramkarza, grały 6 na 5, szło im to całkiem dobrze, więc jeszcze wszystko mogło się zdarzyć w ostatnich sekundach, ale dałyśmy radę.
Na dobrą sprawę to mógł być mecz nawet o awans, bo gdyby Islandki poradziły sobie z wami, mając już na rozkładzie Hiszpanię, to to mogło źle się poukładać w tym turnieju.
Tak, ale nie myślałyśmy o tym. Cały czas myślimy o tym, że to jest nasz turniej, jesteśmy u siebie i no nie damy nikomu nam odebrać tego, co przed nami.
W sobotę Korea Północna, w niedzielę Hiszpania, pewnie wisienka na torcie i pewnie do końca ta bitwa będzie trwała. Wniosków mnóstwo po tym meczu, ale najważniejsze jest to, że znowu wchodzicie w ten rytm uśmiechnięte, bo to zwycięstwo na pewno ten uśmiech budzi.
Tak, jak najbardziej i myślę, że coraz więcej wychodzimy z założeń, które zadaje nam trener. No gdzieś musimy podciągać sobie tą poprzeczkę dla samych siebie, bo no, nasza przygoda z hokejem nie kończy się tutaj i myślę, że jeśli chcemy grać dalej, to musimy trenować jak najlepiej.
A wiecie, czego spodziewać się już po Koreankach, czy jeszcze nie?
No nie do końca, bo tak naprawdę każda drużyna tutaj zaskakuje i jak oglądamy inne pojedynki, to naprawdę jest to dosyć wyrównana grupa, więc zobaczymy, co czas pokaże.
Tyle Joanna Strzelecka, zdobywczyni pierwszego z dwóch goli reprezentacji Polski w meczu z Islandią, trzeciego wygranego w Mistrzostwach Świata Kobiet Dywizji II A w Bytomiu. Jeszcze dwa spotkania przed reprezentacją Polski, kolejne w sobotę z Koreą Północną. Z nami selekcjoner reprezentacji Polski, szybka zmiana, zastrzelczynie, selekcjoner, który z pewnością w 55. minucie głęboko odetchnął, bo długo biliście głową w mur, bo Polska była lepsza w tym meczu, nie da się tego ukryć, ale Islandia bywała niebezpieczna i trzeba było napocząć rywalki, żeby wygrać. Napoczęliście dopiero 6 minut przed końcem.
No tak, na pewno taki ciężki mecz. Dzisiaj znowu, bym to tak powiedział, troszkę ta nasza skuteczność w ofensywie, tak? Znowu nie była gdzieś tam najlepsza, pomimo no, kilku na pewno dogodnych sytuacji ku temu, ale na pewno no, też nie przypadek, że reprezentacja Islandii wygrała te dwa spotkania wcześniejsze, tak? To był trudny mecz. Wiedzieliśmy, że one będą dobrze fizycznie wyglądały gdzieś tam i dobrze grały twardy hokej, ale tak jak mówię, no, na pewno byliśmy z drużyną, która prowadziła grę, która miała więcej sytuacji, tylko po prostu czekaliśmy, aż złamiemy tym pierwszym golem, no i później już będzie łatwiej.
No właśnie, zanim zanalizujemy grę reprezentacji Polski, to pochwalmy Islandki, bo one znakomicie broniły, świetnie dysponowana bramkarka Andrea Bachmann, doskonałe warunki fizyczne zresztą, więc to też pomagało pewnie w interwencjach, ale one grały, chociaż w kobiecym hokeju nie powinno się grać ciałem tak mocno, to grały, czego efektem kilka kar też.
No tak, ale dlatego też dziewczyny były na to uczulane, tak, że nasze dziewczyny lepiej jeżdżą na łyżwach, są lepiej wyszkolone i że po prostu jeżeli będą jeździły na tych łyżwach szybciej, no to na pewno Islandki będą faulowały ze względu właśnie na te warunki gdzieś, że no, nie wiem jak to nawet tak do końca nazwać, ale bym powiedział w ten sposób, że właśnie one tak jakby grały twardy hokej, fizyczny, ale tak jak mówię, no nasze dziewczyny gdzieś lepiej jeździły na łyżwach i przez to właśnie te kary były po ich stronie. Dzisiaj na pewno szacunek i gratulacje dla naszych dziewczyn, że z naszej strony nie było tych kar. No i trzeba cieszyć się z tego zwycięstwa.
Kilka razy w sercach jednak zadrżeliśmy, no bo one doskonale wiedziały, kto jest liderką, bo my mamy zespół, ale wiodącą postacią na pewno jest Karolina Późniewska i nie powiem, że to było polowanie, ale kilka razy Późniewska oberwała w taki sposób, że było trudno.
No to co powiedziałeś, tak? My mamy drużynę, my mamy zespół, każda dziewczyna, która jest tutaj w reprezentacji, jest dla nas ważna. Każda, że tak powiem, potrafi grać w hokej i chce jak najwięcej dać tej drużynie, żeby osiągnąć ten końcowy sukces. Z jednej strony tak, gdzieś tam Karolina na pewno jest jedną z liderek tej drużyny. No i myślę, że właśnie przez to, że one tak jakby ten twardy, agresywny taki hokej grały, no to nasze właśnie dziewczyny gdzieś czasami były narażone na różnego rodzaju kontuzje. No ale tak jak mówię, nasze dziewczyny wiedziały o tym, jak ten mecz będzie wyglądał, także też były gdzieś, z jednej strony nie da się przygotować na to, tak, bo to jest hokej, gra szybka i detale gdzieś tam, ułamek sekundy właśnie decydują o tym, że ktoś może odnieść taką kontuzję na lodzie, ale były na to uczulane, żeby właśnie zwracać uwagę na taką grę, żeby po prostu ruszyć na nogach i gdzieś je objechać, a nie wdawać się w takie pojedynki 1 na 1.
Karolina Późniewska mocno poobijana po tym meczu, ale z pewnością łatwiej się zregenerować po zwycięstwie. Polowała na swojego setnego gola, tego setnego wciąż nie ma, ale jeszcze dwa mecze są przed wami. W każdym razie ten zespół objawił się też tym, że potrafią strzelać inne, bo Asia Strzelecka, która była przed momentem naszym gościem w studiu, no i Ida Talanda po raz kolejny udowadnia.
No tak, dlatego tak jak mówię, mamy drużynę, mamy kilku liderów, my, jak nie jedna, to druga dziewczyna potrafi strzelić gola i z tego trzeba się cieszyć, tak, że że nie musimy tak jakby polegać tylko i wyłącznie na jednych czy dwóch dziewczynach, ale one stanowią właśnie jakby taką monolit, jedność i pokazują to cały czas na lodzie. Tak jak mówię, dzisiaj ten mecz na pewno całkiem inaczej by wyglądał, gdyby w pierwszej tercji też tam były dwie, trzy sytuacje takie, gdzie ten krążek tańczył na lodzie i nie potrafił wpaść za linię bramkową. Myślę, że inaczej by się ułożył. Wiadomo, że gdzieś tam ta presja z każdą minutą później rosła przy wyniku 0-0, no gdzieś tam może jakaś delikatna nerwówka albo coś, co po niektórych dziewczyn gdzieś się wkradała, bo każda chciała gdzieś tam zdobyć tego zwycięskiego gola i przełamać, no ale tak jak mówię, na pewno ta drużyna grała cały mecz bardzo dobrze.
Dzień przerwy za wami, zagraliście z Islandią, wygraliście, dzień przerwy przed wami. Jak ten dzień będzie wyglądał i czego potem możemy spodziewać się w meczu z Koreą Północną, bo rywalki dla wielu kibiców hokejowych znak zapytania.
Z jednej strony tak, ale oglądając znowu gdzieś te spotkania i Korei, i Islandii, czy wszystkie te spotkania tutaj na tych mistrzostwach, bym powiedział, oprócz tych naszych dwóch pierwszych, pokazują, że te drużyny są w miarę wyrównane. Tutaj decyduje jedna bramka, gdzieś tam jedna sytuacja, tak jak Islandia wygrała po rzutach karnych z Hiszpanią. My na pewno jutro spokojny, regeneracyjny jakiś trening, przygotowanie się na te sobotnie spotkanie. Znowu będziemy chcieli pokazać, że gramy u siebie, gramy dla naszych kibiców i na pewno będziemy starali się wykorzystać już bardziej znowu tą naszą ofensywę.
O Hiszpanii jeszcze nie myślimy.
Nie, na razie spokojnie, przygotowujemy się do tego sobotniego meczu dzień po dniu, tak bym to powiedział, krok po kroku, każdy mecz jest dla nas ważny i przygotowujemy się po prostu na następne spotkanie.
Tyle Arkadiusz Sobecki, selekcjoner reprezentacji polskich hokeistek, które wygrały dzisiaj z Islandią 2-0, odnosząc trzecie zwycięstwo w Mistrzostwach Świata. Tak miało to wyglądać w tej dywizji drugiej A.
No tak, tak miało to wyglądać, ale tak jak też już gdzieś tam nieraz mówiłem, będąc faworytem zawsze się trudniej gdzieś tam gra, no ale jeżeli nasza skuteczność nie będzie zawodziła, to myślę, że można być spokojnym.
My trzymamy kciuki, oszczędzajcie też nerwy kibiców, strzelajcie troszkę wcześniej. Dziękujemy Państwu bardzo za dziś i zapraszamy na nasze kolejne transmisje. Do zobaczenia.
Dziękuję.